Z tymi kartami mogę zrobić tylko jedno. 5 miesięcy temu nagrałem materiał, w którym testuję karty graficzne w stanie nieznanym. Spośród 6 kupionych modeli 4 z nich okazały się być sprawne, co było dla mnie bardzo wielkim zaskoczeniem. Ja jestem Jobak, a dzisiaj zapraszam Was na drugi test kart graficznych kupionych jako stan nieznany. Jak zwykle ma być krótko, zwięźle i na temat, więc lecimy z prezentacją. Bohaterami naszego filmu są następujące karty: Gainward gtx 460, MSI gtx 660, GeForce gtx 580, ATI Radeon HD 4870 oraz produkt od Gainwarda, na którym nie znalazłem żadnej informacji. Na potrzeby filmu nazwijmy ją kartą widmo. Za wszystko, co tutaj widzicie, zapłaciłem łącznie 160 zł. Jest to zdecydowanie za dużo, biorąc pod uwagę fakt, że wszystko może być elektrozłomem. Przejdźmy do metody testowania. Wszystkie GPU wkładam do mojego głównego komputera ze względu na brak drugiego zasilacza z odpowiednią ilością wtyczek zasilających. Nie ma sensu tracić czasu i pasty termoprzewodzącej na sprzęt, który może nie działać, dlatego też nie będę ich rozbierać przed testowaniem. Karty, które będą niesprawne, zostaną rozebrane i poddane oględzinom. Zacznijmy od naszej karty widmo. W sumie to bardzo trafnie ją nazwałem. Karta powoduje jakieś zwarcie i zabezpieczenie w zasilaczu prawie natychmiast odcina prąd. Po rozebraniu widać, że karta w niektórych miejscach jest ubrudzona jakąś oleistą substancją, do której przywarł kurz. Na dodatek bardzo śmierdzi spalonym plastikiem, co może świadczyć, że karta miała bliskie spotkanie z piekarnikiem. Teraz pora na Gainwarda gtx 460. Po włączeniu komputera chłodzenie wchodzi na maksymalne obroty, a na monitorze nic się nie pojawia. Po rozebraniu widać, że nie była regularnie czyszczona, a pasta termoprzewodząca pamięta rok 2010, w którym zjeżdżała z taśmy produkcyjnej. Na dodatek znów czuć spalony plastik i znów wyjaśnienie nasuwa się samo. Janusze biznesu już tutaj grzebały. Przy gtx 660 sytuacja wygląda tak samo jak przy gtx 460. Maksymalne obroty chłodzenia i brak obrazu. Po rozebraniu widać, że karta dawno nie widziała świeżej pasty termoprzewodzącej. Na dodatek ktoś przeholował z piekarnikiem, co widać, gdy zerkniemy na krzywe kondensatory, które ledwo trzymają się laminatu.
GTX 580 to chyba jedyna karta z tego zestawienia, która nie miała swojego epizodu w piekarniku. Niestety też jest niesprawna. Podczas wyciągania jej z komputera zauważyłem coś ciekawego. Karta ewidentnie jest po upadku. Na rogu widać uszkodzony i rozwarstwiony laminat, liczne rysy, pourywane kondensatory i część innej drobnej brakującej elektroniki. Nie ma sensu jej nawet rozbierać. Przy Radeonie HD 4870 sytuacja się powtarza. Turbina wydaje dźwięk startującego samolotu, a na ekranie widać bezkresną ciemność. Po jej rozebraniu nie widać żadnych uszkodzeń mechanicznych. Problem najprawdopodobniej leży po stronie zasilania, co pokazują nam dwie czerwone diody przy wtyczkach zasilających. Podsumujmy. Kupowanie sprzętu w stanie nieznanym to jedna wielka loteria. Lepiej już dołożyć parę złotych więcej i kupić sprawny i sprawdzony sprzęt. Na polskich portalach aukcyjnych, gdzie pełno jest Januszy biznesu, stan nieznany w 99% przypadków oznacza, że przedmiot jest uszkodzony. Na dzisiejszym przykładzie widać, że rynek zalany jest kartami graficznymi w stanie nieznanym, które bez powodzenia były naprawiane w piekarniku. Dlatego uważajcie, co i od kogo kupujecie. Zastanówcie się dwa razy, czy warto, zanim wyrzucicie pieniądze w błoto. Ja po dzisiejszym dniu zostałem z 5 uszkodzonymi kartami graficznymi. Jedna z nich posłuży mi jako obiekt testowy dla mojego nowego wyposażenia warsztatu. Do zobaczenia, cześć!